Siemka, znowu ja. Zdrowie psychiczne. Piotr. Piotr chodzi. Późno spać. Przegląda do nocy TikToka. Jak tylko się obudzi. Od razu instant gratification, czyli z miejsca ogląda TikToki. Odpisuje ludziom, jeśli w ogóle ktoś do niego pisze. Zakładam, że nie pisze. Mówi o podejmowaniu akcji, że od nowego roku on się weźmie za siłkę. Finalnie nie robi absolutnie nic w tym kierunku, ale mówi. I jego zdrowie psychiczne, mówiąc krótko, no, leży. Stanisław to kompletne przeciwieństwo. Jak tylko się obudzi, o to zdrowie dba. Robi wszystkie nawyki, które temu pomagają. Jako że jest to kanał selfimprovement, to i trzeba poruszyć tego typu tematy. Powinno się od tego zacząć, bo jest to temat, jest to tak naprawdę krok zero, od którego się powinno wszystko zacząć, bo tak naprawdę zdrowie psychiczne ma wpływ na wszystko, na to, czy ci się chce robić rzeczy, kiedy nie czujesz się, żeby je robić, czy nawet w trakcie, jak już cokolwiek robisz, to jak to robisz, z jaką determinacją. Więc tak, zdrowie psychiczne jest jedną z najważniejszych rzeczy, jakie trzeba zadbać na samym początku naszej przygody z tym. Więc jeśli jesteś typowym Piotrkiem, to co zrobić, by sobie to zdrowie psychiczne jakkolwiek poprawić? Albo inaczej, najpierw opowiem o moim, jak to wygląda u mnie ze zdrowiem psychicznym. No, czy to jest tak różowo u mnie? No, niestety nie. No fakt, teraz jest to dużo lepiej niż było kiedyś, ale no nadal czasem teraz mam jakieś tam, że tak to ujmę, dołki, nie? Ale no jest to robione, by ich było jak najmniej. Ale oczywiście o tych dołkach nikt prócz was nie wie i się kurwa nie dowie. No ale tak. Coś tam nie jest najlepiej, ale no robię wszystko, by było lepiej. Ale kiedyś było dużo gorzej. Że tak to ujmę. Więc od czego zacząć próbować polepszyć swoje zdrowie psychiczne? O tym, co zaraz powiem, sam robię, no z 2-3 tygodnie max, no z 2-3 tygodnie to już jako tako robię, więc umówmy się, że już jako tako mi w nawyk to weszło. Czy widzę jakieś efekty pozytywne tego?
Powiem wam, że nawet coś tam, coś tam, coś tam, no widzę. Ale no, o tym nie chcę mówić, bo na razie no, ten kanał, ja nie wiem, czy będę regularnie te filmiki wstawiam, na razie mi się udaje, ale czy mi to się uda dalej, to nie wiem, ale no te nawyki będę pielęgnował, nie? Więc to jest tak. To jest po pierwsze gratitude journaling, czyli po prostu z samego rana wypisujesz to, za co jesteś wdzięczny. Czy to za swoją ex, czy to za, jeśli jakokolwiek miałeś, czy to za kogoś, czy to za dywan, czy to za światło, dzięki któremu teraz możesz ten filmik oglądać, czy to za, nie wiem, dywan, że nie jest ci w nogi zimno, czy to za, no, za najmniejsze rzeczy, nie? I to powinno pomóc. Czy pomoże? Wierzę, że tak, choć mówię, dla mnie to jest mała próbka i no nie powiem, nie? Medytacja. Kolejnym punktem jest medytacja. Na początku oczywiście będziesz tego robił o wiele, w króciutko, minutkę, dwie. Będziesz siedział skupiony, ale potem się będzie wydłużało stopniowo. W medytacji chodzi o to, byś po prostu nie myślał podczas gdy robisz, a potem, gdy już jesteś, tak powiem, w cyklu dnia życia codziennego, to się po prostu słyszał swoje myśli. Byś był po prostu wyczulony na każdą, nawet najdrobniejszą myśl, jaka ci przez łeb przejdzie. Oczywiście jak ogarniesz siebie, czy będziesz wstawał z łóżka, jakkolwiek by to nie brzmiało. Oczywiście kiedyś miałem z tym sam jakieś tam problemy, nie? Ale na szczęście to już dawno, dawno minęło. Fajnie było, jakbyś te zaczął jakieś książki czytać na tematy, jakie cię interesują, albo jakieś biznesowe. Ja od siebie polecam. Jeśli chodzi o książki typowo biznesowe, to fakt, ja coś tam przeczytałem już w swoim życiu, ale no za dużo tego nie było, ale no na tego, co przeczytałem i co oglądam, to mogę wam polecić Przepis na sukces Big Johna. Książka według mnie naprawdę, naprawdę sztos i warto oglądać, warto czytać. No i tak samo ćwiczenia, no bo jak zaczniesz ćwiczyć, to zrozumiesz, że twoje zdrowie fizyczne jest dużo słabsze od zdrowia psychicznego, więc no jakieś tam plusy będą, nie? Plus nie wiem, jak to działa w przypadku bab, ale to kanał nie jest dla bab, więc wywalone.
Jeśli zacznie chodzić na siłownię, to faktycznie to pomoże. Znacie takie przypadki gości, którzy raz poszli na siłkę i już potem zawsze na nią chodzili, bo przyrosty mięśni jednak jakoś w sposób tak działają, że jesteśmy od tego uzależnieni. Czy po prostu nam to zwiększa poziom testosteronu IDK, ale no coś w tym niezaprzeczalnie jest. Piotr o swoje zdrowie psychiczne nie dba. Myśli, że to jest gejowe. Patrząc z boku, no to jednak on myśli, że jest gejowe, no bo zachowuje się jak jebany pedał i nic nie robi. Cały czas leży w łóżku, więc poniekąd może tak myśleć, ale no, że nie robi nic, no to mniejsza. Ciao, trzymajcie się. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Trochę chaotyczny, no ale sam dopiero w to wchodzę, więc whatever.